Impel miał czas, by dobrze przygotować się do play-off. Po odpadnięciu z Pucharu Polski i Pucharu Challenge ostatnie dni spędza na szlifowaniu formy. Przerwa od meczów na najwyższym poziomie powinna dobrze wpłynąć na wrocławską drużynę.
Mam nadzieję, że nam pomoże. Myślę, że też już złapaliśmy lekką zadyszkę po tych wszystkich wyjazdach pucharowych, liga i to wszystko, także to jest troszkę męczące. No mam nadzieję, że będziemy gotowe na ten poniedziałek naprawdę 100%.
Inna z zawodniczek Impelu, Ewelina Sieczka, zdradza, jak zespół spędzał ostatnie dni. Podkreśla, że trener zarządził wzmocnienie siły, stąd praca z ciężarami.
Generalnie bardzo dużo czasu spędziłyśmy na siłowni i tutaj myślę, że od fizycznej strony będziemy przygotowane. Za parę dni pewnie ruszymy, znaczy może już nawet jutro z taktyką, czyli dojdą jakieś spotkania przy wideo i będziemy oglądać przeciwniczki, żeby być skoncentrowane i przygotowane z drugiej strony w elemencie taktycznym.
Cel wrocławianek na play-off jest jasny. Drużyna chce awansować do wielkiego finału Mistrzostw Polski, choć Impel swoich oczekiwań nie ukrywa. Na razie skupia się na pierwszym przeciwniku decydującej fazy Orlen Ligi.
Liczy się ten finał. Dla nas najważniejsze, żeby wyjść z tych playoffów na jak najlepszą pozycję, także będziemy walczyć o każde zwycięstwo. W tej chwili skupiamy się tak naprawdę tylko i wyłącznie na Muszyniance, a co będzie później, to zobaczymy.
Impelki są nieco rozczarowane swoimi ostatnimi występami. Liczyły, że zarówno w Pucharze Polski, jak i Challenge Cup znajdą się w wielkim finale. Może do 3 razy sztuka?
To już teraz nie mamy naprawdę na co liczyć, <laughs> to już musimy przejść dalej, być w czwórce. Ja sobie nie wyobrażam innego scenariusza, bo tak jak pan powiedział, już dwie ważne rzeczy nam uciekły, więc tutaj myślę, że nie mamy nad czym się zastanawiać, tylko wygrać.
Pierwsze ćwierćfinałowe spotkania między Impelem a Muszynianką w poniedziałek i wtorek 17 i 18 marca w hali Orbita. Rywalizacja toczy się do 3 zwycięstw.